Cześć, piękni ludzie, witam Was ponownie. Dziś zagłębimy się w jeden z najbardziej interesujących i wszechstronnych tematów modowych sezonu – dżinsy. Denim nigdy nie wychodzi z mody, ale jesień dwa tysiące dwudziestego piątego przynosi świeże, nowoczesne i efektowne sposoby noszenia dżinsów. W tym filmie pokażę Wam najważniejsze trendy jeansowe na tę jesień i jak łatwo je wkomponować w codzienne stylizacje, do pracy, na co dzień czy na specjalne okazje. Numer jeden. Dżinsy z szerokimi nogawkami, wide leg jeans. Dżinsy z szerokimi nogawkami łączą komfort z elegancją w idealny sposób. Luźny krój sprzyja ruchowi, równowadze i tworzy smukłą, elegancką sylwetkę. Aby je odpowiednio wystylizować, połącz je z dopasowanym topem, koszulą włożoną w spodnie lub krótką marynarką, aby podkreślić talię. Długie płaszcze lub strukturalne blezery dodają stylizacji wyrafinowania. Buty robią dużą różnicę. Sneakersy na casualowy look, szpilki na wieczór lub botki na przejściowy look. Drobne akcesoria, takie jak cienki pasek, strukturalna torebka lub delikatna biżuteria dopełniają stylizację. Dżinsy z szerokimi nogawkami są niezwykle wszechstronne. Wystarczy zmienić buty i dodatki, aby przejść z kawiarni na wieczorne wyjście. Numer dwa. Dżinsy barrel leg. Dżinsy barrel leg rozszerzają się wzdłuż nogi, a przy kostce lekko zwężają, tworząc zaokrągloną, pełną sylwetkę. Aby wyglądały elegancko, kluczowy jest wybór butów. Unikaj masywnych botków, które dodają niepotrzebnej objętości. Lepiej wybrać przylegające botki, szpilki lub klasyczne mokasyny. Barrel leg jeans wyglądają zabawnie i jednocześnie elegancko, jeśli są świadomie zestawione z dopasowanymi topami, blezerami, długimi płaszczami lub krótkimi kurtkami. Numer trzy. Dżinsy w panterkę. Wzory zwierzęce są odważne, a dżinsy w panterkę przyciągają wzrok natychmiast. Aby utrzymać styl elegancki, łącz je z neutralnymi kolorami, takimi jak czerń, taupe, beż lub ciepłe brązy. Drobne akcenty w burgundzie, rudości lub zieleni leśnej przez buty, torebki czy paski dodatkowo podnoszą atrakcyjność stylizacji. Idealnie pasują proste topy, blezery lub minimalistyczne swetry, aby outfit nie był zbyt przytłaczający. Trench lub skórzana kurtka na wierzch jeansów w panterkę natychmiast nadaje stylizacji szyku. Numer cztery. Ciemne dżinsy indigo. Ciemne dżinsy indigo są ponadczasowe i uniwersalne. Wyglądają elegancko, wyrafinowanie i pasują na każdą okazję, od pracy po czas wolny.
Połącz je z odcieniami jesieni, takimi jak kremowy, karmelowy, taupe, czekoladowy lub oliwkowy, aby uzyskać harmonijny look. Mają również naturalny efekt wyszczuplający, wydłużając sylwetkę. Pomysły na stylizację: oversize'owe swetry na cozy chic look, strukturalne blezery do biura lub długie płaszcze i botki na elegancki weekend. Numer pięć. Skinny jeans. Skinny jeans wciąż pozostają klasykiem, ale kluczowe jest ich stylizowanie. Buty sięgające kolan zakładane na skinny tworzą gładką linię i optycznie wydłużają nogi. Łącz je z dłuższymi swetrami, blezerami lub płaszczami szytymi na miarę. Skinny świetnie sprawdzają się jako baza, gdy dodatki lub górne części garderoby mają być w centrum uwagi. Koszulowe bluzki, długie szaliki lub płaszcze typu statement natychmiast podnoszą poziom stylizacji. Numer sześć. Bootcut jeans. Bootcut jeans wracają do mody jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dopasowane w udzie, lekko rozszerzają się od kolana, tworząc harmonijną i smukłą sylwetkę. Pasują idealnie do botków, wysokich kozaków lub butów w szpic. Dostępne w klasycznym niebieskim, ciemnym indigo lub czerni, są wszechstronne do codziennych, biurowych czy wieczorowych stylizacji. Łącz je z koszulami, strukturalnymi marynarkami lub krótkimi swetrami. Paski, kapelusze lub minimalistyczna biżuteria dopełniają stylizację. Numer siedem. Denim na denim. Denim na denim jest teraz w trendach. Łączenie różnych elementów z denimu wydłuża sylwetkę i tworzy spójny, przemyślany outfit. Ciemniejsze odcienie i strukturalne elementy, jak blezery z denimu i spodnie na miarę, są najbardziej pożądane. Mieszanie faktur dodaje głębi. Miękkie koszule z strukturalnymi blezerami lub eleganckimi płaszczami wyglądają wyjątkowo stylowo. Denim na denim może być casualowy ze sneakersami lub elegancki z szpilkami. Blezer z paskiem dodatkowo definiuje sylwetkę, pozostając wygodnym i swobodnym. Numer osiem. Sukienki z denimu. Sukienki z denimu są eleganckie, kobiece i ponadczasowe. Ciemniejsze odcienie i strukturalne fasony nadają denimowi wyrafinowany charakter, a długości mini lub midi korzystnie podkreślają sylwetkę. Guziki z przodu, paski lub modele bez rękawów sprawiają, że sukienki są nowoczesne i uniwersalne. Łącz je z botkami, szpilkami lub sneakersami w zależności od okazji. Warstwowanie z płaszczami, szalami lub wyjątkowymi kurtkami podnosi poziom stylizacji. Numer dziewięć. Zdobione dżinsy.
Zdobione dżinsy są kreatywne, przyciągające uwagę i idealne, by zrobić modowe statement. Frędzle, hafty, aplikacje z koronki lub naszywki zamieniają denim w prawdziwe dzieło sztuki. Łącz je z neutralnymi topami, prostymi płaszczami i minimalistycznymi butami, aby podkreślić detale. Idealne, by pokazać osobowość lub stworzyć niezapomniany outfit na wieczór. Numer dziesięć. Wskazówki stylingowe dla perfekcyjnego looku. Poza krojem i kolorem detale robią różnicę. Podwijanie nogawek, włożenie topu do środka lub dodanie paska podkreślają talię. Łączenie faktur, takich jak skóra, jedwab i dzianina, dodaje głębi. Akcesoria jak strukturalne torby, buty statement czy delikatna biżuteria dopełniają każdą stylizację. Warstwowanie z długimi płaszczami, blazerami lub grubymi swetrami dodaje wymiaru i stylu. Na koniec pamiętajcie, moda to coś więcej niż trendy. To wyraz osobowości, pewności siebie i indywidualnego stylu. Dżinsy są wszechstronnym narzędziem, które pozwala wyrazić siebie. Mogą być casualowe, eleganckie, odważne lub subtelne, w zależności od zestawień. Odpowiednia para dżinsów wraz z przemyślanymi dodatkami i pewnością siebie całkowicie odmienia stylizację. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie like, subskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych porad modowych. Napiszcie w komentarzach, na który trend czekacie najbardziej tej jesieni. Który styl spróbujecie jako pierwszy? Wasze opinie pomagają rozwijać tę fantastyczną społeczność i tworzyć jeszcze lepsze treści. Dziękuję, że spędziliście ze mną dziś czas. Pamiętajcie, pewność siebie to najważniejszy dodatek. Stójcie prosto, eksperymentujcie ze swoim stylem i nie bójcie się nowych rzeczy. Moda to nie perfekcja, to celebracja indywidualności, piękna i pewności siebie. Odkrywajcie swój styl, błyszczcie i pamiętajcie, jesteście eleganckie, wyjątkowe i możecie tworzyć looki, które dodają pewności siebie, wyrafinowania i siły. Do następnego razu dbajcie o siebie, kochajcie swój styl i traktujcie każdą stylizację jak wyraz swojej wspaniałej osobowości. Wasza szafa to płótno, malujcie je kreatywnością, pewnością siebie i radością.